Zacznijmy od pierwszej metody Ligi Bluszczowej i o kwestii różnicy w, między tym, że ma się nadzieję, a ma się oczekiwania. To jest bardzo ważne rozróżnienie. Posłuchaj. Gdy byłem dzieckiem, moja mama czasem zabierała mnie do dyskontów takich jak Cayman czy Value City, aby zwrócić ubrania, które nie pasowały na mnie lub rodzeństwo. Jeśli mnie pamięć nie myli, owe wyprawy rzadko kończyły się dobrze. Pamiętam mój niepokój w trakcie podróży do sklepu. Dobrze wiedziałem, jaki scenariusz nas czeka. Podchodziliśmy do punktu zwrotów i stawaliśmy w kolejce. Gdy wywołano nasz numer, mama podchodziła do obsługi i miło prosiła: Dzień dobry, mam nadzieję, że uda mi się zwrócić te ubrania, które kupiłam dla syna. <laughs> Są za małe. Chciałabym zwrot pieniędzy. To prowadziło do rozwlekłej dyskusji, w trakcie której obsługujący zadawał mamie mnóstwo pytań i dokładnie sprawdzał zwracaną odzież. Nadal dobrze pamiętam niepokój i lęk towarzyszące mi w trakcie owych negocjacji. W, dobrze, w dobre dni akceptowano zwrot i zwracano pieniądze. Innym razem obsługa próbowała odmówić, na co mama reagowała zdecydowanie. Proszę ze mną, ze mnie nie robić głupka, macie mi zwrócić pieniądze. W czasie owych wypraw do sklepu byłem również świadkiem odmiennego scenariusza. Gdy czekaliśmy w kolejce, do punktu zwrotów podchodziła osoba stojąca przed nami i mówiła, a raczej żądała: zwracam te ubrania, proszę o zwrot pieniędzy. Co ciekawe, w takim przypadku nie zadawano żadnych pytań ani nie sprawdzano odzieży. Pieniądze były natychmiast zwracane. Z czasem zdałem sobie sprawę z tego, że oba podejścia różnią się od siebie diametralnie. Niektórzy podchodzili do punktu z nadzieją, że otrzymają zwrot. Inni oczekiwali zwrotu. To wywarło na mnie duży wpływ. Przez sporą część życia miałem nadzieję, że coś się wydarzy. Nie oczekiwałem tego. W życiu nieraz widziałem, jak to wygląda, szczególnie gdy podjąłem podyplomowe studia na Columbia University, uniwersytecie z Ligi Bluszczowej zlokalizowanym w Nowym Jorku. Gdy dorastałem w małej mieścinie w Michigan, nie miałem pojęcia, co to jest Liga Bluszczowa. Oczywiście słyszałem o Harvardzie, ale społeczeństwo jakoś dało mi do zrozumienia, że takie miejsca nie są dla mnie. Studia licencjackie jako pierwszy w rodzinie ukończyłem na Western Michigan University. Uniwersytet zlokalizowany w Kalamazoo okazał się świetnym miejscem, bym mógł rozwinąć skrzydła i zacząć dorosłe życie. Mimo tego czułem się gorszy od znajomych, którzy uczęszczali na zajęcia do placówek o lepszej marce, na przykład University of Michigan.
Gdy zbliżałem się do trzydziestki, zacząłem się zastanawiać nad zmianą ścieżki kariery. Chciałem przerzucić się z rozrywki na dziennikarstwo, by zająć się ważniejszymi sprawami. Mój mentor zasugerował, bym ukończył ceniony kurs podyplomowy w Columbia University Journalism School. Natychmiast poczułem wewnętrzny opór. Choć przeszedłem długą drogę od moich skromnych początków, głos w głowie mówił mi, przecież to liga bluszczowa, to coś dla nich, nie dla mnie. A jednak złożyłem podanie i, uwaga, uwaga, zostałem przyjęty. Postanowiłem zrobić sobie przerwę w karierze i wrócić do szkolnej ławy. Gdy przybyłem do historycznego kampusu Morningside Heights na Manhattanie, od razu poczułem się nie na miejscu. Choć zbliżałem się do trzydziestki i miałem za sobą pewne sukcesy, czułem się jak oszust. Jakbym znów był dzieckiem stojącym obok mamy, która ma nadzieję otrzymać zwrot pieniędzy. Innymi słowy, choć mnie przyjęto, czułem, że nie pasuję tam. Oczywiście nikt mi nic takiego nie powiedział, sam to sobie wmawiałem. Po kilku tygodniach poczułem grunt pod nogami i powoli nabierałem pewności siebie. Wtedy zacząłem dostrzegać coś, czego wcześniej nie zauważałem. Nazwałem to metodą Ligi Bluszczowej. Z moich obserwacji wynikało, że prawie każdy na kampusie spodziewał się dostać do Columbia University. Czy było to coś, co zostało im wpojone w czasie wychowania albo wczesnej edukacji? Nie wiem. Było jednak jasne, że czują się na miejscu. Znajdowali się dokładnie tam, gdzie mieli się znajdować i nie czuli się z tego powodu źle. Moje doświadczenia były dokładnym przeciwieństwem tego podejścia. Ja miałem nadzieję, że się dostanę. Nie ma znaczenia, że dysponowałem referencjami, aby się tam znaleźć. Cały czas czułem się tak, jakby ktoś zaraz miał mnie zdemaskować i wyrzucić z uniwersytetu. A potem coś się wydarzyło. Świetnie mi szło na zajęciach. Nawiązywałem relacje ze studentami i profesorami. I wtedy zrozumiałem, że między mną a innymi nie ma żadnej różnicy. Dawałem radę na zajęciach i w czasie intelektualnych debat, ale miałem jeszcze coś, czego jak zauważyłem, trafnie lub nie, nie miało wielu studentów. Było to coś, co nazywam mądrością ulicy albo po prostu siłą charakteru, sprytem. To doświadczenie pomagało mi odnieść sukces i przekalibrować wewnętrzny kompas, aby już nie wskazywał nadziei, a raczej oczekiwania. W ten sposób zresetowałem swoje podejście do życia. Różnica pomiędzy nadziejami a oczekiwaniami jest ogromna.
Oczekiwania wynikają z pewności i aktywności. To otwartość, wyprostowana sylwetka, śmiałość, poczucie wartości. Nadzieja rodzi się z niepewności i bierności. To przygarbienie, niska samoocena, wycofanie. Nie zrozum mnie źle, wiem, że istnieje też zły typ oczekiwań. Gdy oczekiwania przeobrażają się w roszczenia i poczucie, że akurat mnie to się należy, sprawy przybierają brzydki obrót. Jednakże gdy oczekiwania napędzane są ciężką, ciężką pracą niezbędną, by dotrzeć tam, gdzie chcemy, stają się niezwykle skutecznym narzędziem działania. Odwaga i podjęcie zobowiązań wymagają większych oczekiwań i mniejszych nadziei. Gdy się do czegoś zobowiążesz i z zaangażowaniem wykonasz pracę, możesz mieć oczekiwania. Święty Augustyn powiedział: módl się tak, jakby wszystko zależało od Boga, pracuj tak, jakby wszystko zależało od ciebie. To, mój przyjacielu, są pozytywne oczekiwania. Myślę, że bardzo ważny temat dla nas, prawda? Polaków na pewno. Um, powiązany z, no jak zawsze, z samooceną, z poczuciem własnej wartości. To jest coś, nad czym napa- naprawdę warto pracować. E, przeskakujemy do strony sto dziewięćdziesiątej piątej. Aha, bo tamten fragment pochodził ze strony sto trzydziestej pierwszej, Aniu i wszyscy inni, którzy chcieliby sobie przeczytać razem ze mną. Przeskakujemy do strony sto dziewięćdziesiątej piątej w książce Wyłącz Autopilota Antonio Nevesa. I tu taka ciekawa historia, oczywiście również z lekcją na końcu. Co robisz, gdy nikt nie patrzy? Nie przejmuj się, ten fragment nie dotyczy historii twojej przeglądarki internetowej. Chodzi o twoje starania albo ich brak. O przyłożenie się, aby zostać osobą, przy której inni chcą podkręcić głośność. Gdzieś w pierwszych latach nowego milenium poszedłem na koncert rapowy w Nowym Jorku. Chciałem zobaczyć swojego ulubionego w owym czasie artystę, Taliba Kweliego. Gdy na scenie pojawił się artysta występujący jako support, ludzie nadal wchodzili. Na początku, podobnie jak inni, nie zwracałem zbytniej uwagi na ten występ. Ludzie rozmawiali, pili drinki, palili papierosy i marihuanę, wysyłali es em esy, jeszcze wtedy nie na smartfonach. Owego wieczoru słuchacze właściwie zignorowali support. Nie dlatego, że muzyka była kiepska, po prostu nie znali wykonawcy ani jego muzyki. Były to czasy sprzed YouTube'a, SoundCloud i Spotify. Czasy, kiedy wypalało się składanki na płytach C D. Kto z was pamięta te czasy? <laughs> Ja pamiętam.
Ale owego wieczoru zdarzyło się coś, czego nie mogłem zignorować. Spostrzegłem, że choć widownia nie zwracała na wykonawcę uwagi, on się tym nie przejmował. Dawał z siebie wszystko. Artysta, choć początkujący, przykładał się bardzo, jakby już wygrał Grammy i występował na M T V Music Awards albo na koncercie w czasie swojej wyprzedanej światowej trasy. Chociaż nikt nie patrzył, poziom zaangażowania tego wykonawcy spowodował, że chciałem podkręcić głośność. Wtedy nie miałem pojęcia, czy kiedykolwiek jeszcze o nim usłyszę, ale wspomnienie tego wieczoru pozostanie ze mną na zawsze. Choć nikt nie poświęcał mu uwagi, artysta dał z siebie wszystko. W jakiś sposób wiedział, że jeszcze o nim usłyszymy. Mam do ciebie pytanie. Co robisz, kiedy nikt nie patrzy? Czy nadal dajesz z siebie wszystko, a może no, machasz ręką i robisz niezbędne minimum? Łatwo odrzec, zawsze daję z siebie wszystko, jednak na podstawie doświadczeń w pracy z klientami indywidualnymi i organizacjami mogę powiedzieć, że w większości przypadków to nieprawda. Rzadko dajemy z siebie faktycznie wszystko. Autor i emerytowany żołnierz piechoty morskiej SEALs David Goggins twierdzi, że jeśli nasz mózg mówi nam, że daliśmy z siebie wszystko, to tak naprawdę włożyliśmy w coś tylko czterdzieści procent wysiłku. Oto kilka przykładów, które pozwolą Ci sprawdzić, czy rzeczywiście dajesz z siebie wszystko. Czy przypominasz sobie jakieś grupowe projekty w szkole albo w pracy? Może pamiętasz, że w takim zespole zawsze znajdzie się jedna osoba, która podejmuje się większości prac, jeśli jej się pozwoli. Czy pozwalasz na to, gdy nikt nie patrzy? Drobna uwaga, jeśli nie przypominasz sobie takiej osoby, jest szansa, że ty nią jesteś. Kolejny przykład. Powiedzmy, że umówiłeś się z przyjacielem, że będziecie wspólnie ćwiczyć, by nabrać formy. Macie spotykać się na siłowni dwa razy w tygodniu o osiemnastej. O dwudziestej pierwszej siedemnaście w przeddzień waszej wyprawy do siłowni dostajesz es em es a. No, złe wieści, jutro nie dam rady. Czy i tak idziesz na siłownię, choć nikt nie patrzy? A może starasz się jeść zdrowo, jesteś jednak zasypany różnymi obowiązkami, pracujesz zawodowo, poświęcasz czas rodzinie i pracujesz jako wolontariusz. W drodze do domu późnym wieczorem podjeżdżasz pod bar fast food. Czy zamawiasz tę jedną, jedyną zdrową potrawę w menu, czy decydujesz się na coś, co ci nie służy? Co robisz, gdy nikt nie patrzy? Oto, czego się nauczyłem. Przewracamy stronę i tu na wielki napis. To, co robisz, gdy nikt nie patrzy, przesądza o tym, czy czeka cię w życiu sukces, czy porażka. Magia ma miejsce wtedy, gdy nikt nie patrzy.
Tu zaraz przypominają mi się wspomnienia Stinga z czasów, kiedy był młodym muzykiem jazzowym, basistą i opowiadał później już jako znana gwiazda, że jazz uczy człowieka grania do pustej sali. Często miewał takie właśnie doświadczenia i nigdy ich nie zapomniał. To daje odpowiednie, odpowiedni dystans do siebie, prawda, i pokory. Artysta trzy lata później, wracamy do owego artysty. Porozmawiajmy teraz o tym pamiętnym saporcie na koncercie. Mniej więcej trzy lata później usłyszałem o jakimś dobrze zapowiadającym się artyście, któremu poświęcano dużo uwagi w mediach. Okazało się, że tym artystą, który dał z siebie wszystko, choć nikt go nie słuchał, był, uwaga, uwaga, Kanye West. Dotarcie do miejsca, w którym został okrzyknięty gwiazdą rapu, zajęło mu ponad trzy lata. Prasa nazywała go nowym artystą. Prawda jest jednak taka, że nabrał szlifów, zanim wszedł do mainstreamu. Myślę, że mogę powiedzieć, iż w owym czasie Kanye wierzył w siebie. I tu pojawia się pytanie, gdyby nie miał w sobie tego przekonania, kto by w niego wierzył w te wszystkie wieczory, gdy nikt na niego nie zwracał uwagi, gdy odrzucenie było codziennością, a nie wyjątkiem? Można to nazywać arogancją, pewnością siebie, a może przekonaniem. Gdy zobaczyłem go na scenie tego wieczoru, jedna rzecz była całkiem jasna. Kanye West wierzył w siebie, nawet jeśli owa wiara napędzana była strachem, że może się nie udać. Nie stał na scenie, by prosić o pozwolenie, ani o to, by spodobała się jego muzyka. Kanye nie żywił nadziei. On się tego spodziewał. Jego występ tego wymagał. Jestem pewien, że byłoby mu łatwo po prostu machnąć ręką we wszystkie te wieczory, gdy ludzie go ignorowali na scenie. On jednak tak nie zrobił i właśnie to go wyróżnia spośród tłumu. Wiedział coś, z czego większość z nas zdaje sobie sprawę zbyt późno. Niektóre okazje nadarzają się tylko raz. A gdy nadchodzi twoja chwila, musisz stanąć na wysokości zadania. Jeśli nie jesteś gotowy, moment przemija. Znałem ludzi, którzy w ciągu dwóch tygodni zarzucają pracę nad projektem, nad którym im rzekomo zależy, jeśli sprawy nie idą po ich myśli. Ty pewnie też masz takie postępowanie na sumieniu. Ostatecznie chodzi tu o wiarę, oddanie i zaangażowanie. Nie wspinasz się na górę przez przypadek. A teraz historia, która ilustruje coś, o czym większość zapomina. Na górę nie wspinasz się przez przypadek. Wymaga to przygotowań i czasu, poświęcenia i wysiłku, zaangażowania. Problemem dzisiejszych czasów, szczególnie w obliczu wszechobecnych mediów społecznościowych, jest to, że wszyscy chcą mieć wszystko od razu. No i widzą zwykle efekt końcowy, prawda? Nie ma znaczenia, czy na to zasłużyli i czy wykonali niezbędną pracę, gdy nikt nie patrzył.
Pomyśl, gdybym mógł zrzucić cię ze szczytu Mount Everestu, co by się stało? Gdyby był piękny dzień, pewnie zachwyciłbyś się widokiem, a potem zemdlał, a może nawet umarł. Dlaczego? Ponieważ twoje płuca nie byłyby przyzwyczajone do rozrzedzonego powietrza. Osiąga się to po latach treningu i na drodze stopniowej aklimatyzacji w trakcie wspinaczki. Twoje płuca nie dopasowały się do takiej wysokości. Gdy patrzymy na programy typu reality show, wydaje się nam, że życie zwycięzcy zmienia się w ciągu jednego dnia. Czyżby? Wcale nie dziwi, gdy natychmiastowe gwiazdy jednego z tych programów, może był to śpiew, gotowanie, modeling czy dmuchanie szkła, trudno odnaleźć po dwóch lub trzech latach. Nie chodzi o to, że brak im talentu. Po prostu te programy wciskają przycisk przewijania w kwestiach, które normalnie zabierają ludziom lata. Sukces pojawia się przedwcześnie. Większość tych osób musi dopiero porządnie się przyłożyć. To dziesięć tysięcy godzin pracy, o których pisze Malcolm Gladwell. Wspinanie się na szczyt wymaga konsekwentnych kroków w chwilach zamętu i niepewności, w obliczu przeszkód i zmiennych okoliczności. Wymaga po prostu ciężkiej, niezbyt olśniewającej pracy, której większość woli unikać. I jeszcze lekcja surfingu. Gdy mieszka się w Kalifornii jak ja, na pewno zna się kogoś, kto surfuje. Kilku moich dobrych przyjaciół regularnie surfuje. Uwielbiają to, to prawie jak uzależnienie. Gdy rozmawiają o surfingu, ich oczy nabierają blasku. Opowiadają o skoku adrenaliny, gdy ślizgają się po falach. Jest jednak coś, co mnie zastanawia. Szacuje się, że surferzy spędzają mniej niż dziesięć procent czasu faktycznie na fali. Niecałe dziesięć procent. Gdy się ich słucha, zakłada się, że prują przez fale całymi dniami i to codziennie. Można też odnieść takie wrażenie, gdy ogląda się fragmenty filmów dokumentujących ten sport. A jednak w rzeczywistości surferzy spędzają większość czasu czekając na fale. Pływają, czekają, spadają z deski, znów czekają. To oczywiście nie jest ta seksowna, napędzana adrenaliną część tego sportu, ale jest ona niezbędna. Po całym tym czekaniu, gdy surfer wreszcie złapie falę, pruje na niej w zachwycie przez około pięć do dziesięciu sekund. Potem ponownie wypływa i czeka na kolejną falę. Cała ta ciężka praca nagrodzona jest najwyżej dziesięcioma sekundami czystej przyjemności. Każdy surfer powie ci jednak, że jest to tego warte.
W przypadku tego sportu zwracamy uwagę jedynie na najlepsze fragmenty filmów na YouTube pokazujące surferów prujących przez gigantyczne fale. Rzadko jednak mówi się o innych kwestiach niezbędnych, by przygotować się na ten moment, gdy fala nadchodzi. Nie mówi się też o cierpliwości, jakiej ten sport wymaga. Gdy nadarza się okazja, surferzy są przygotowani, ale nie mają też nic przeciwko czekaniu i byciu zmytym z deski. To część całego procesu. Pisze Antonio Neves w swojej książce Wyłącz autopilota. Bardzo ciekawie napisana, no w końcu był dziennikarzem, pracował w rozrywce, dzisiaj jest coachem, mówcą, autorem i fajnie się czyta tę książkę, ale jednocześnie fajnie z niej przyjmuje się różne lekcje, prawda? Przeczytałem Ci tutaj kilka historii o oczekiwaniach, o mamie z synem stojących w kolejce, żeby zwrócić ubrania. Przeczytałem o surferach i przeczytałem o Kanye Westie, prawda? Który najpierw był supportem, nikt nie zwracał na niego uwagi, a potem był wydarzeniem sezonu i znanym raperem, choć ostatnio kontrowersyjnym. Mam takie pytanie, czy te wszystkie historie były dla ciebie inspirujące? Interesujące? Przy której z nich serce ci zabiło? Którą myśl wyłowiłeś dziś z dzisiejszego odcinka? Bardzo proszę, napisz coś. Bądź tym, który coś z siebie też da, nie tylko ogląda. Bardzo chcę, żeby widzowie audioinspiracji byli tymi aktywnymi widzami YouTube'a i, i, i proszę, napisz, co cię poruszyło w tych historiach.